Witajcie moi drodzy. Dzisiaj będziemy mieli taką chwilę jeszcze pogadanki na temat właśnie tutaj tuningu lat dziewięćdziesiątych. No bo według nas nie do końca to jest tak, jak to się mówi, do końca opowiedziane. Niektórzy mówią to po swojemu, albo z niewiedzy, może po prostu, bo nie żyli w tamtych czasach, albo nie rozumieli do końca tamtych czasów i, i jak to w ogóle wszystko funkcjonowało, czemu tak, a nie inaczej było.
Z niewiedzy, z niewiedzy.
Więc tutaj postaramy się wszystkim wytłumaczyć, jak wyglądały te lata dziewięćdziesiąte w tuningu, co było na porządku dziennym, skąd to wszystko się brało. Niektórzy, tak jak teraz mówią, wiejski tuning, to ale to wiadomo, tak jak nawet wspominaliśmy, nie było tego Allegro, nie Allegro i tak dalej, więc każdy gdzieś tam próbował coś tworzyć sam w garażu pod własną ideę, własny jakiś wygląd, więc
Nie no, ustalmy, że obec... obecnie nie ma mody na to, nie jest modne i cały hejt i wiejski tuning to wynika z niewiedzy. Moim zdaniem też brakiem poszanowania dla czyjejś pracy. Pamiętajmy, że ludzie, w większości właściciele samochodów robili to własnoręcznie, także chociażby z tego względu należałby się jakiś szacunek i uznanie, że ktoś potrafił, chciał, uczył się, poznawał.
czy pozyskał jakieś części, tak? Bo to
No tak, no a jak nie mógł pozyskać, to próbował własnymi siłami coś stworzyć. Pamiętajmy, że to było bardziej kreatywne. Wtedy tuning był kreatywny. Coś się tworzyło. Najczęściej tworzyło się też z niczego, prawda? Bo nie było części, nie było możliwości, nie było elementów. Część rzeczy trzeba było robić samemu. A teraz jest, wszyscy staliśmy się bardziej wygodni. Przecież szybciej jest spojrzeć w telefon, wyszukiwarkę i mamy prakty- tak, i mamy praktycznie na drugi dzień pod nosem.
zamówić kuriera, tak?
A jeszcze jak nam się nie spodoba, spakujemy, odeślemy i już.
Odeślemy. No tak, bo kiedyś coś sporo rzeczy się robiło metodą prób i błędów, tak? Jak na przykład, nie wiem, łączenie zderzaków, ja gdzieś tam się też wywodzę z tego kręgu trabanciarzy, no to też swego czasu było modą robienie sobie dokładki dołu zderzaka, przykładowo tam się obcinało kawał zderzaka od Golfa trójki i się wpasowywało, żeby miał kierunki z halogenami w zderzaku, więc to była, tak jak tu wspomniałeś, tak?
Oczywiście.
To była inwencja własna, twórcza po godzinach, własna potrzeba.
To była, to była i własna potrzeba, bo chciało, chciało się mieć coś innego, prawda?
Tak, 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 tak.
Chciało się mieć coś lepszego. Chciałeś mieć halogeny w samochodzie, to trzeba było coś sobie wymyślić, żeby je zamontować jeszcze w jakiejś ładnej dokładce, czy w jakimś spoilerze. Trzeba było dopasować od czegoś, najpierw to zdobyć, Wymyśleć, no i mieć...
Lub nawet często nie były dostępne do jakichś samochodów pakiety ospoilerowań, czegokolwiek, więc to była albo rzeźba z krótszego, sklejanie trzech z sobą, albo robienie czegoś od podstawy, albo przerabianie z modelu do modelu i niekoniecznie to musiało pasować, tak?
Ależ oczywiście. Tak.
Więc
No najczęściej nie pasowało, <laughs> no bo jeżeli był to projekt indywidualny, a wtedy każdy chciał być indywidualistą i żeby jego samochód się wyróżniał spośród tłumu samochodów, chociaż nawet na zlocie tuningowym, żeby jego był wyjątkowy i zdobywał nagrody czy uznania, no to trzeba było włożyć to dużo pracy, dużo inwencji. No i oczywiście też umiejętności i zdolności także.
no ale też czasami, tak jak niektórzy mogą czy w jakichś tam archiwalnych numerach czasopism tuningowych poglądać, czy tak jak teraz mamy internet i gdzieś tam po latach ludzie swoje te zdjęcia z, ze zwykłych aparatów gdzieś tam wrzucają, że byli na danym zlocie, tak, no to bo dzisiaj jest łatwiej, tak, bo gdzieś jesteśmy w jakimś tam zrzeszeniu, w jakiejś grupie, gdzieś tam z danego modelu, gdzieś wpiszemy, jest jakaś tam grupa tam o tuningu, e, na przykład Fiata sto dwadzieścia sześć P, gdzieś więcej tych zdjęć różnych jest, tak?
No tak, ale to jest wszystko zasługa internetu. Internet połączył ludzi, przepływ informacji, zdobycie informacji jest dużo prostsze.
Tak.
Zdobycie, jeżeli ktoś chce, jakichś umiejętności też jest prostsze. Zawsze można popatrzeć na jakiś filmik na YouTubie, jak to zrobić. Mam znajomych, którzy oglądają filmiki, jak wymienić żarówkę w reflektorze, bo najpierw od tego zaczynają naprawę samochodów, są zbyt skomplikowane dla nich. Mamy inną skalę dostępu do informacji, do części, do wiedzy. Teraz tylko wystarczy stanąć po drugiej stronie i zacząć robić to samemu.
Kiedyś jak ktoś dorwał jakiś katalog zachodni, tak, firmy tuningowej, to na wzór zdjęcia próbował zrobić coś u siebie, nie?
Nie, no to były, to były, tak, no to, to, to te inspiracje czerpało się właśnie z katalogów, czerpało się, nie wiem, jak jeszcze pamiętamy takie czasy, jak była telewizja satelitarna, początki telewizji satelitarnej, teraz mamy kablówkę, prawda? Wtedy nie każdy miał telewizję satelitarną z kanałami jakimiś zachodnimi, gdzie można było trafić na jakieś pojedyncze programy motoryzacyjne. To też było jakimś źródłem inspiracji. Ale głównie katalogi, katalogi, gazety, czasopisma tematyczne. To był,
Ale też tuning samochodu kiedyś też nie był może aż tak prosty i dostępny, jak jest teraz, tak? Bo sam posiadanie samochodu to też, też było już jakimś wyzwaniem, bo nie każdy mógł sobie na to pozwolić, nie?
czy nie był prosty? Tak.
Tak jak teraz ktoś zda prawo jazdy, ma dwa trzy tysiące, już może sobie kupić jakiś samochód, tylko wtedy to była gromada jednak pieniędzy, no to odwaga też, tak?
No tak, i trzeba, no i trzeba było być odważnym.
No bo zrobić coś, przebudowę jakąś stylistyczną, to też się wszystko wiąże z kosztami, z nakładami pracy i czasami z tym, jak to ktoś odbierze, nie?
I z nie, i to jedno, a drugie samemu nie wiedziało się czasami, czym się zakończy ta przebudowa.
No, to druga sprawa, bo jak ktoś już pociął samochód, miał wielkie plany,
Też zaskakiwały w trakcie, w trakcie prac, tak, te też się zdarzało, że na jakimś etapie Był mały przestój, bo, bo coś nas przerosło i trzeba było wy, wymyśleć środek zastępczy i iść dalej.
Bo coś przerosło. Chociaż, chociaż nawet czasami u niektórych w jakichś przebudowach, bo tak jak niektórzy mówią, a bo koła wtedy nie było, japę miał i tak dalej, no ale problem jest ten, że nawet felgi aluminiowe nie były dostępne tak jak dzisiaj, tak? Bo ktoś musiał przywieźć z zachodu, czy tam jakieś opony niskoprofilowe, to sto dziewięćdziesiąt pięć na pięćdziesiąt, to już było, o kurde, to już niski profil jest, nie?
Ale to, to jest wynik...
I szeroka opona.
Tak, ale to jest teraźniejsza, teraźniejsza, teraźniejsza moda. Wymusza to...
Ale ja mówię o nawet latach tam jakichś dwutysięcznych, nie?
Tak, ale...
Bo to już zaczęły te samochody gdzieś tam z Unii Europejskiej, jak Polska weszła, no to wtedy był trochę według mnie taki boom na ściąganie niektórych rzeczy, otwarte granice i to wszystko, wszystko dopiero napływało.
No duży, no... Tak, mówimy o samochodach, no bo taki szczyt, tak, tuningu, no to to są lata, koniec lat dziewięćdziesiątych i pierwsze lata dwa tysiące trzeci, czwarty, prawda? Później to już zaczęło, przeszło się, mm, tuning przekształcił się wtedy w wyścigi na jedną czwartą mili, tam poszło e, gro nawet firm, które specjalizowały się w tuningu, to przespecjalizowały się na jedną czwartą. Później drifting, który jest modny do dzisiaj. Także to wszystko ewoluuje. To i będzie ewoluować w tą stronę, że tak jak w modzie z ubraniami. Za chwilę moda na tuning stylistyczny powróci.
Tak, z, z, ze starych lat, ale też to kwestia jeszcze wytłumaczenia, tak jak zacząłem z tym, e, że niektóre rzeczy nie były dostępne, no to może niektórzy młodsi, tak, którzy nie wiedzą albo niektórych rzeczy zapominają, to tak jak rozmawialiśmy, no kiedyś nawet numer silnika, tak, był w samochodzie, więc coś takiego jak swap, no też tak, był w dowodzie, sprawdzany często na przeglądach, czy tam przez policję, więc coś takiego jak swap nie do końca też było legalne, albo jak to dobrze było ugryźć, żeby, żeby zrobić ten swap, tak?
Nie, no to... Znaczy był, był w dowodzie rejestracyjnym. Był w dowodzie rejestracyjnym i przez policjantów. Nie do końca legalne. Jeżeli... Nie, no było trudno.
Nie był może tak popularny jak teraz, no bo teraz też
Swap nie był popularny, popularne było modyfikowanie tego, co się miało. Pamiętajmy, że była...
i to był tuning mechaniczny, trzeba powiedzieć.
Tak, to był tuning...
Nie tak jak teraz podłączymy komputerek, zrobimy tam mapkę i, i już mamy, tak?
Nie, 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 nie. To był tuning mechaniczny, to była cała przeróbka układu wydechowego na wolny, to były, nie wiem, dokładanie turb, dokład, obniżanie stopnia sprężania, polerowanie kanałów dolotowych, stożkowe filtry powietrza, wkładki K N-a jako filtr powietrza, świec...
Czasem jak ktoś tam był trochę już z mechaniką obyty, to jakieś tam głowice się podmieniało, gaźniki, nie gaźniki, to jest cała,
Tak, na większe gaźniki, sportowe świece sławetne Brisku, które podnosiły moc, zery.
magnetyzery, to w ogóle był wynalazek, tak?
Ale ja się bardzo pozytywnie wypowiadam o magnetyzerach. W każdym samochodzie, w którym stosowałem magnetyzera akurat tej firmy, z którą współpracowałem, był efekt.
Był efekt, także nie był to efekt spektakularny, tak jak dzisiaj mówimy o chip tuningu, prawda? Ale w skali tych drobnych kroczków, jak tam, nie wiem, świeca, dobre świece, dobre przewody zapłonowe Spitfire'a, e, dały pół konia, plus wydech dołożył trzy konie dobry.
No chyba że ktoś go źle zrobił, to zrobił dużo dźwięku, minus pięć koni.
To nie jeździł. To nie jeździł.
<laughs>
<laughs> To, to nie jeździł po prostu.
No ale trzeba było mieć wiedzę przede wszystkim, tak? Metodą swoją prób i błędów do wielu rzeczy dochodzić.
No, czy, no trzeba mieć jakieś podstawy, podstawy z konstrukcji samochodu, jak działa silnik, dlaczego tak działa silnik, skąd się bierze moc,
Jak to usprawnić, a nie zepsuć.
jak to usprawnić, a nie zepsuć.
O.
Dużo takich rzeczy. No trzeba było mieć wiedzę, trzeba mieć wiedzę. Dzisiaj to jest proste, bo dzisiaj to tylko przeglądamy katalogi z ofertami firm dokonujących chip tuningu i wybieramy, która opcja.
No i też trzeba było wtedy mieć, bo tak jak wspominaliśmy, dużo osób sami robiło, tak? Umiejętności jakieś manualne. No, trochę dzisiaj według moich odczuć, no trochę man-, manualne gdzieś umiejętności znikają trochę u, u obecnych ludzi.
Umiejętności manualne. Trzeba, trzeba było być, być trochę mechanicznym, jak to, jak to mówił mój znajomy. E, tak, no to, to, to wszystko się wiązało jedno z drugim. Trzeba było trochę się znać i na mechanice, trochę na lakiernictwie, trochę na blacharce, no na wszystkim, na elektryce.
No tak.
Trzeba było przynajmniej mieć podstawy jakieś, bo resztę to można było się dowiedzieć od znajomych na zlocie, podpytać, nie wklepać w Google, jak dzisiaj, nie. <laughs> Trzeba, trzeba było,
I przede wszystkim nawet jakieś doświadczenia brać z imprez, tak, tuningowych, bo ktoś coś zrobił,
tak, każdy, każdy każdego podpatrywał. Ja nie zapomnę, jak na jedne z pierwszych wyścigów na jedną czwartą mili przyjechał Litwin starym kadetem i wszyscy się śmieli, że miał spryskiwacze zamontowane na chłodnicę z przodu.
no ale on wiedział, po co je ma zamontowane, tak?
Ludzie mądrzy też wiedzieli po co, bo to było stosowane chociażby w Subaru w wcześniejszych latach. Wygrał. Wcześniej się wszyscy śmieli z niego, wygrał tę, tę eliminację.
No to tak samo, tylko to już czasy tam lat dwutysięcznych, przecież przyjeżdżał, nie pamiętam, albo Litwin, albo Białorusin, z tego co pamiętam, z takim chamską, pociętą maską, z siatkami, e, bodajże Sieną i miał chyba instalację L P G i wszystkich objeżdżał na tym L P G, tak? Tylko to odpowiednio też było i popodłączane, odpowiednio zestrojone.
Tak. Tak, ale powiedziałeś, że, że chamsko powycinane, bo tutaj to, to był samochód do sportu i tutaj rozdzielne.
No to był samochód do sportu, tak? On miał chłodzić, a nie pięknie wyglądać.
W tuningu, w tuningu stylistycznym chodziło nam o wrażenie zewnętrzne, efekt wow, <laughs> jak ktoś spojrzał, a w samochodzie sportowym zależy nam na osiągach.
No.
Tam nikt nie patrzy, czy, czy on będzie ładnie polakierowany, czy ta maska będzie idealnie spasowana. Maska ma być lekka. <laughs> Żeby...
Ale ja mówię, to tylko się bardziej może śmieli wizualnie, tak? Że była chamsko wycięta diaksem, wsadzony kawałek siatki od płotu, żeby ktoś przypadkiem tam w całości nie wpadł.
Tak, tak, tak.
No, ze względu bezpieczeństwa.
No,
Pamiętajmy o bezpieczeństwie cały czas. Że każda modyfikacja, którą robimy w samochodzie, z tyłu głowy trzeba mieć cały czas bezpieczeństwo. Że ktoś tym samochodem będzie się poruszał, my będziemy się poruszali tym samochodem, spotkamy innych uczestników ruchu drogowego i musimy czuć się bezpiecznie i być bezpiecznym dla innych. Dlatego żadnych na spoilerków montowanych na silikon czy na taśmy dwustronne. Widziałem już kilka razy, jak takie ładne spoilerki fruwają w powietrzu. A i tu powracamy do początku, czyli do umiejętności, wiedzy i trochę praktyki.
trochę praktyki manualnych zręczności. A nawet tutaj przedział, tak jak teraz patrzymy na imprezy tuningowe, no wiadomo, że ta moda z powrotem gdzieś tam wraca na ten styling, a tak w ubiegłych latach z roku na rok było widać jakiś progres i tak dalej.
Ale o, o których latach mówimy?
Od A T S-u, tak jak już zaczęliśmy od dziewięć osiem.
Nie, no to A T, A T S to, to jest sam to, prawda? Lata, pierwsze lata A T S. Później to już zaczynało się właśnie przekształcać bardziej, moda przeszła na wyścigi na jedną czwartą mili. No już na, już na A T S-ie też były.
No tak, nawet, nawet tak jak wielu się wzorowało i gdzieś pamięta, chociaż nawet się, tak jak na niektórych grupach gdzieś tam dyskutowaliśmy albo gdzieś tam się pisało, tak jak ja nawet posta wrzucałem, że y, Szybcy i Wściekli już mają dwadzieścia dwa lata, tak? I niektórzy no nawet mówili, no kurczę, ja jeszcze się nie urodziłem, byłem pięć lat później, ale z tego czerpałem wzorce.
No, mówisz, mówisz, mówisz o kultowym, kultowym filmie, tak? Który, który, filmie, który był inspiracją dla wielu i chyba jest, jest inspiracją do dnia dzisiejszego dla wielu osób.
Tak, o kultowym filmie, który, którym tak, i może niektórzy się zachłysnęli. O, ale też nie zapominajmy, że nawet, nie wiem, czasopisma tuningowe typu G T, Auto Dziś i Jutro, w którym też było sporo albo przedruków tuningu z, z innych państw, albo naszych tutaj rodzimych, czy, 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 czy inne, albo Autotuning Świat nawet, no to było od dziewięćdziesiątego siódmego, ósmego roku już czasopisma, tak? Więc to e, już coś tam pokazywało.
Tak, no wtedy się zaczął pojawiać, zrobił się, zrobił się modny, tak. No czasopisma też były straszną, strasznym źródłem, wielkim źródłem wiedzy. Bo jeżeli coś było podane mm, jako przykład w danym czasopiśmie, jakiś artykuł specjalistyczny, tak, to wszyscy zaczynają, zaczynają, zaczynali się iść w tym kierunku i sprawdzać, jak to działa.
I było opisane już konkretnie, co było zrobione, albo pakiet jakiej firmy.
Tak samo w tuningu, tuningu mechanicznym, jeżeli pojawiły się strumienice sławetne łuskowe, też wszyscy je testowali, u jednych działały, u drugich nie działały. Jak to zwykle, pojawiły się kopie, które nie działały.
To wszystko, to wszystko się testowało, że tak się wyrażę, organoleptycznie. Trzeba było dotknąć, ugryźć, zamontować, sprawdzić i wtedy się wiedziało.
Ale nawet same koszty, tak jak teraz niektórym wytłumaczając zakupu takiej gazety, tak?
No,
No dzisiaj powiemy, no czasopismo gdzieś tam patrzymy, kosztowało tam pięć czy dziesięć złotych, tylko kiedyś jak dostałeś piątkę do sklepiku szkolnego, to się patrzyłeś na piątkę, o dzisiaj wykupię cały sklepik, nie?
znaczy, były takie czasy,
To tak miałeś na tą gazetę raz na miesiąc wydać dychę, to to też było gdzieś tam zbieranie po kątach, dołóż dwa złote, bo to, bo to była już taka, tak, bo to była też taka wiedza, no może nie tajemna, ale no swoje też kosztowała.
tak, mówimy tutaj o, o, o młodszej części, tak,
Bo to wtedy, wtedy trochę inna wartość pieniądza była, nie?
no swoje też kosztowało, no i też trzeba było też, tak, no i trzeba było też zdobyć to czasopismo. Też czasami bywały trudności, wiem, w niektórych mniejszych miejscowościach ze zdobyciem chociażby takiego G T, gdzie był problem z zakupem. Albo wtedy zawsze można było prenumeratę zamówić, prawda? Ta, tą wiedzę czerpało się z wielu źródeł. Z wielu źródeł, ze spotkań ze znajomymi, z mini zlotów, nawet nie zlotów, to spotkań. Ale i wymiana, przede wszystkim rozmowa i wymiana informacji. Więc ludźmi to, to bardzo dużo dawało.
I podpatrzenie, czasem posłuchanie kogoś innego, kurczę, ty słuchaj, ja już to robiłem, nie idź tą drogą.
Tak, tak, nie, <laughs>
Ale ludzie więcej rozmawiali, ludzie chyba nawet nie było tego internetu, ludzie bardziej do siebie byli serdeczni, nie było tak jak rozmawialiśmy też tego hejtu, tylko no mimo, że mi się nie podoba, ale z szacunku, ale z szacunku pójdę, zobaczę, okej, fajnie, coś zrobiłeś, robiłeś sam, szacun, a nie takie, o kurde, wieś tuning, wieś tuning, tak?
tak, no. A to odwróciłem się napięcie, odwróciłem,
No bo nie oszukujmy się, teraz większość też ludzi, którzy albo nie rozumieli tamtego stylu tuningu, albo może nie do końca żyli w tych latach, albo nie interesowali się motoryzacją, ten jakiś tuning lat dziewięćdziesiątych, no taką wsią teraz określają, tak? No ale tak jak się śmieliśmy, no wyznacznikiem założenie koła i gwintu, no to też nie jest, nie można to nazwać tuningiem.
ale to jest efekt, pamiętajmy, że jest to efekt końcowy. Coś było na początku i się prze, przekształciło w to, co jest dzisiaj. A tak jak każdy trend w modzie, no, pojawia się, przemija, wraca.
Przemija.
I niedługo powrócimy z powrotem do tego. Tylko że będzie to już trudniejsze, bo samochody są inaczej zbudowane, już proces ingerencji w budowę samochodu jest bardziej skomplikowany, już, już, in, już zaczynamy używać innych materiałów do budowy samochodu. Jest to trudniejsze. Wtedy, wtedy było to trudne, obecnie wydaje mi się, że jest to dużo trudniejsze.
Trudniejszy, no nawet tak jak elektryki wchodzą, no to co, większy głośnik, żeby bardziej brum brum robił się założy, no.
E, tak, no pamiętajmy, że już w tamtych czasach pojawiały się też takie problemy, no ale to człowiek uczył się na błędach. E, ogólnie pospolite i bardzo popularne, no nie pospolite, popularne było w grupie samochodów Waga, czyli Volkswagen, Audi, likwidowanie klamek zewnętrznych i otwieranie drzwi z pilotem.
E, bardzo modne, a przeniesienie tej mody na przykład na samochody już amerykańskie mniej więcej z tych samych lat powodowało to, że już te samochody były tak napakowane elektroniką, że system szczytywał, że się pojawił nowy odbiornik prądu i komputer nie pozwalał na odpalenie silnika. Miałem osobiście sam taki przykład z Chryslerem Sebringiem, gdzie dopiero zrobienie podwójnej instalacji elektrycznej oszukującej, że, że nie ma tam żadnego odbiornika, pozwoliło, że użytkownik był zadowolony. Także to wszystko nauka, praca i, i testowanie.
Ale lata, ale lata tamtego tuningu były kolorowsze, tak? Bo nawet takie się śmieliśmy, no że kurczę, samochody teraz są siwe, białe, szare, czarne i na tym się kolorystyka kończy, tak? Wtedy, kurczę, było bardziej jakoś kolorowo,
Było kolorowo, było radośniej, był lepszy kontakt międzyludzki, ludzie rozmawiali, wymieniali się informacjami.
międzyludzki.
Później to wszystko się przeniosło do internetu i tam się przeniosły dyskusje, jakaś wymiana i wymiana informacji.
Czasami też, czasami też hejt, bo nieszanowanie człowieka, bo jak kiedyś coś naocznie komuś powiedziałeś, to najwyżej dostałeś mordę i się na tym skończyło, tak?
Tak,
Więc była jakaś taka pewna bariera, no bym coś powiedział, ale nie chcę ten.
tak, bo nie, bo
A teraz każdy siedzi za szklaną drugą szybką i myśli, że mu się...
pamię- pamiętajmy o tym, pamiętajmy, że jest gro informacji błędnych w internecie lub złośliwych. Kiedy?
Albo niektórych informacji nie ma w internecie.
A oczywiście te są takie, których nie ma. Wtedy, jeżeli komuś źle podpowiedziałeś lub podpowiedziałeś to złośliwie, tak jak to ma często miejsce obecnie w internecie, no to właśnie tak jak tu kolega <laughs> Karol powiedział, mogło to się skończyć <laughs> drobnym rękoczynem lub, lub innymi niemiłymi sytuacjami.
Ale nawet o samych zlotach, tak? Dzisiaj otwieramy, kurczę, portale jakieś społecznościowe, mamy wydarzenia, nie wydarzenia, jest prościej nawet uzyskanie gdzieś jakiś tam zlot i tak dalej. Kiedyś były przecież, pamiętam, wkładkę w Auto Tuning Świecie, zaproszenie na zlot, takie drukowane, kurczę, na kartce.
Nie.
Widać, że to ktoś, ktoś się mówi w domu na drukarce tego nagoto- naprzygotowywał, wrzucił, kupowałeś takie pismo już yy, tuningowe, tym się interesowałeś, dostawałeś zaproszenie, albo były zaproszenia jakieś ze zlotu na zlot, tak, jak nie wiem, tuning party w Łodzi i tak dalej, no to ktoś z tamtego grona jechał przykładowo na A T S, jakieś tam zaproszenia już rozdawał, czy tam jakiś plakat wieszał, że już coś takiego będzie.
Tak, no pamiętam, tak, to, to się tak, to wszystko się, no to nie były dwie lubiące się imprezy współpracujące.
No ale przykładowo, tak, ja mówię tam przykładowo o jakichś takiej, tego typu imprezach, że tam
Ale, tak, no, no odbywało się to w sposób dla mnie bardziej naturalny.
Taki międzyludzki. Wszystko. Dzisiaj to wszystko sprowadzamy do kilku chwil, kilku kliknięć, kilku wpisów.
Dzisiaj kliknę, jutro zapomnę, nie? A kiedyś jednak,
Tak, a tak jak mówię, no wtedy źródłem inspiracji, wiedzy były czasopisma, gazety. Czyli jeżeli w wydaniu styczniowym G T pokazała się informacja, że zlot Auto Tuning Show odbędzie się w ostatnich dniach czerwca, to wszyscy ruszali do pracy, wiedzieli, że muszą skończyć do tego dnia. To nie było tak, że się pojawiał nagle. Wszystko było zapowiedziane, wszystko trzeba potrzebować człowiek czasu, prawda?
no tak, trzeba było sobie załatwić wolne, przygotować samochód po, do sezonu, tak?
Zaplanować, zdobyć części, jeżeli było to realne.
Zaplanować, zebrać się ekipą, tak? Bo nie oszukujmy się, w wielu miastach.
No to, to, to też, to też są grupy, które się spotykają, tak.
Teraz też chociaż są te ekipy, jak to się mówi, gdzieś tam grupy, podgrupy i tak dalej, ale kiedyś to było tak chyba bardziej albo pod daną markę i model, bo były takie grupy typowo modelowe gdzieś tam w miastach, albo jak już była taka grupa, to to była taka, no jak dla mnie, niesamowita grupa wsparcia, nie? No bo ten kurczę umiał lakierować, to wszyscy idziemy do Piotra, lakierujemy.
Była grupa wsparcia.
Ten kurde robił układy wydechowe, bo miał tam dostęp, bo kurczę był dobrym spawaczem. Gdzieś tam jak załatwił jeszcze kwasóweczkę, o to już było całkiem miodzio dobry kolega.
Tak, i pamiętajmy też, że miejscem spotkań takich były właśnie firmy tuningowe. Często, często przyjeżdżali klienci po to tylko, żeby się spotkać, pogadać, a spotkam kogoś innego, a podpatrzę, a co nowego się robi, co się dzieje. Tak, tak, to, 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 to było, to było bardzo sympatyczne, przyjemne.
Ale i nawet tak jak rozmawialiśmy o tych czasopismach albo zdjęciach, nie wiem jak tutaj dla ciebie, ale dla mnie samą przyjemnością wzięcie, kurczę, przykładowo auto, autotuning świat któregoś tego, dotykanie tych kartek albo oglądanie tych zdjęć ze zlotów.
No, dla mnie jest to... <laughs> No,
Albo oglądasz, o, to jest samochód mojego znajomego, o, tutaj tu, a tuning centrum, o, tu jest kurde Siena zrobiona u Adama, nie?
no, to jest bardziej takie życiowe, namacalne, prawda? Jak mamy gazetę w ręku, czy mamy zdjęcie fizycznie. No, dla mnie jest to jakaś tam część życia, no, duża część życia, prawda? No i pracy zawodowej z tym związanej. Tak, jest to przyjemne. Szczerze powiem, że ja na przykład wolę fizycznie dotknąć czasopisma, gazety i obejrzeć zdjęcie wydrukowane, niż przeglądać to.
Ale nawet na zlocie same zrobienie zdjęć, nie? To miałeś kliszy z aparatem trzydzieści, samochodów sześćdziesiąt, kurczę, trzeba zrobić takie, żeby to była pamiątka, nie? Bo teraz wyjmiemy smartfona albo aparat, zrobimy jak japońscy turyści tysiąc zdjęć wszystkiego.
Powiem tak, jak, jak zbliżał się termin, tak, ale pamiętajmy, że jak był zaplanowany na przykład taki A T S, taka impreza, to wszyscy Już byli przygotowani na, na nią dużo wcześniej, także już wcześniej się planowało, że trzeba było mieć pięć rolek filmu. Nikt nie liczył tego, nie liczył czasu. Już było wszystko, to, to, to punkt docelowy, do którego zmierzamy i nic się inne nie liczy. I później tylko dobra zabawa. dwadzieścia cztery godziny na dobę. Często. <laughs>
Ale nawet często, tak jak tu doszliśmy w przypadku jednego samochodu, niby A T S trwał trzy dni, tak? W sumie.
No dwa.
Ale jednego modelu auta, którego szukaliśmy zdjęć, w G T znalazłem jedno jedyne. Przez cały okres, który szukałem, gdzieś śledziłem informacje historii. W sumie u Ciebie i u Janusza są po trzy, po cztery zdjęcia i to chyba macie nawet kopię, jeden drugiemu jakoś tam musiał zrobić albo przekazać, bo to są te same zdjęcia. A z żadnym, z żadnym, z żadnym filmów, z czego innego, tego danego samochodu go w ogóle nie widać, więc on musiał być przykładowo przyjechać, być pięć godzin, wtedy trafiliście dobry czas, zrobiliście zdjęcia.
Jest możliwe, tak jak mówiłem, wymiana informacji była. To znaczy, ja pamiętam, że jeżeli mówimy o już tutaj naszym tutaj kultowym Golfie G T O zielonym, e, tak, on nie był, on nie był przez całą imprezę. Jeżeli byłby przez całą imprezę, na pewno byłby zapamiętany, bardziej zapamiętany, byłoby więcej informacji na ten temat. Jeżeli stałby na głównym placu, e, to też by miał na pewno dużo więcej fotek gdzieś obecnie publikowanych w necie, bo był tak charakterystyczny, że każdy by to zauważył. Czyli on musiał...
No w sumie wtedy, w tamtych czasach to też był ewenement, tak?
To, to był rodzynek.
Nie było takich samochodów, kurczę, jeżdżących po piętnaście dwadzieścia w jednym mieście, nie?
To był rodzynek. Tak. Może też być tak, że przyjechał, pokazał się, nie miał możliwości nocowania, zostania na noc. Nie wiem, nie spodobało się, żona zadzwoniła, <laughs> trzeba wracać. Wszystko jest możliwe. Życie.
No ale, ale to jest potwierdzenie tego, że nie wszystko jest w internecie.
Tak, nie wszystko jest w internecie. Moich dużo samochodów też nie ma w internecie. <laughs> Albo jest ich ciężko znaleźć.
Ale sam sobie czas lat dziewięćdziesiątych tuningu jest jak najbardziej na plus.
Po- polecam, polecam każdemu.
Miłym wspomnieniem. Polecam każdemu.
Zapoznać się dogłębniej z tematem, jeżeli interesuje się motoryzacją i tak.
Ja już żyłem, ja już trochę żyłem w tych czasach i jakoś te czasy pamiętam, miałem z tym styczność w sumie od małego. No to dla mnie to nie jest żadna nowość, tak? No bo niektórzy, którzy się urodzili, nie wiem, no rok dwa tysiące szósty albo coś, no to
Tak, ale mówię o naszych widzach, jeżeli kogoś to zainspiruje, zainteresuje, dajmy mu jak najwięcej informacji. A sam technik też niech szuka.
są grupy, są ludzie, do których można dotrzeć.
Są grupy. Są.
Tylko trzeba być człowiekiem i po ludzku do tego podejść, a nie a weź daj, bo to niestety tak nie działa.
Nie, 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 nie.
Nawet w przypadku tak jak, nie wiem, odbudowywania kolekcji albo czegoś szukania, to też nie jest takie, że ktoś pracował nad tym, nie wiem, lat ileś tam, kurczę, dziesięć, piętnaście, czy jakieś trzy lata robił, Rekonesans w, w odbudowanie jakiejś kolekcji, kolekcji czasopism, to też nie działa to w ten sposób, że ktoś napisze ni dzień dobry, ni pocałuj go w cztery litery i powie, ej, weź mi tam zrób wszystkiego skany, bo ja chcę mieć.
No nie, nie działa to tak.
Sorry, trzeba mieć szacunek dla drugiej osoby
Po, tak, i wykazać się trochę samemu też inicjatywą i pracą, i włożyć trochę własnej pracy.
własną inicjatywą.
To nie, bo, to nie boli.
Bo to jest chyba, to jest chyba podstawa i, i okazaniem szacunku dla drugiej osoby, nie?
<laughs> To nie boli. Tak. W dziwnym kierunku zeszła ta nasza rozmowa.
Bo to, to się, to się, to się też wiąże z, z łapaniem dobrych kontaktów.
No,
Bo tak jak my w sumie też się przez przypadek gdzieś tam spotkaliśmy wiele lat temu, gdzieś od słowa do słowa.
całe życie jest dziełem przypadku, prawda? I przypadki rządzą tym życiem.
To jest prawda.
Albo na dobre, albo na złe. My, życzy, my życzymy wszystkim,
Tak więc nie wierzcie we wszystko, co słyszycie o tuningu lat dziewięćdziesiątych, że to jest wieś tuning, bo może ktoś nie ma do końca pojęcia, o co w tym wszystkim chodziło, nie ma dobrej wiedzy.
nie ma wiedzy.
Jeżeli tak twierdzi, uważa, okej, no nie wszystko każdemu się musi podobać, ale trochę było to w innym kierunku, e, inne może były czasy, dostępność niektórych rzeczy, tak jak Adam mówi, inne klimaty, no i inni ludzie trochę też, bo to nasze społeczeństwo też się trochę zmieniło, podejście do posiadania czegoś z samochodu też może jest delikatnie inne, dostępność jest też łatwiejsza, jest prostsze.
Inne klimaty. Jest prostsze. Jest prostsze.
Wtedy to też było jakoś sztuką,
No wtedy się szanowało, jak ktoś coś zdobył, a jak jeszcze jakiś rarytasik. Wtedy też były rarytasy, teraz się szuka rarytasów, ale wtedy też były rarytasy. Taki zielony golf G T.
którego miejmy nadzieję, że niedługo będziemy mogli z powrotem oglądać na drogach,
Mam nadzieję, że będę mógł go obejrzeć.
a nawet się przejechać.
O, dziękuję.
<laughs> Dobra, moi drodzy, pozdrawiamy, trzymajcie się.
<laughs> Najlepszego. Najlepszego.